Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku SS na kanale, to jest kolejny mecz z odbijania. A właśnie przy tym odcinku, tak jak sami widzicie, ile razy zginę na tym meczu, tyle otwieram skrzynek właśnie na końcu i już mamy oczywiście pierwszą rundę, pierwszy zgon, pierwsza skrzynka do otwarcia, ale właściwie to... O co tu chodzi? Aha. To spoko. Jak ma być AFK, to po co mam taki też. Oczywiście ten otwieranie skrzynek będzie na końcu odcinka. Także zapowiada się ciekawie, bo już mamy na pewno coś do otworzenia. Jak chcecie takie materiały u mnie widzieć, co się dzieje z tym pingiem, halo, halo, to piszcie śmiało. I mamy pierwsze punkty za to, chyba za rozbrojenie paki. Elegancko. Zero zgonów, a czy co ja mówię? Zero killi, ale za to punkty są <laughs> za rozbrojenie. Chciałem na początku powiedzieć, bo w ogóle byłoby fajnie, a właściwie zaskoczeniem byłoby, jakbym ani razu nie zginął, ale to już się tutaj, wiadomo, nie uda. Ale w ostatniej chwili to mi się udało. Dobra, ze względu na to, że mam taki odcinek, jaki mam, to spróbuję tutaj coś wyszarpać. <laughs> Ciekawe, ile razy tutaj zginę. Na razie mam tylko jedną skrzynkę do otworzenia. Nie chcę kampować, żeby się nie myśleli, że boję się otwierać skrzynki czy coś. <laughs> Dlatego coś takiego, wiecie. Bardziej chcę przeraszować, tak jakby powiedzmy. Nie bać się po prostu wchodzić. Dobra, weźmiemy sobie kałacha na tę rundę. A jak chcecie, to kolejny odcinek taki sam może być właśnie z deathmatchu. To też będzie ciekawe. Ile razy tam zginę, tyle muszę otworzyć skrzynek. Także myślę, że będzie też takiego właśnie ciekawego. 61. W ogóle najlepszy, znaczy najlepszym. Jeden z lepszych odcinków mógłby być taki, gdzie przykładowo od razu w meczu lub też na odbijaniu. Ile razy zdobędę killa, ile zdobędę killi, tyle też otwieram skrzynek. Jak myślicie, że jest to dobre? Można coś takiego też zrobić. A, la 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 la. Nic nie widzę. O nie, 3 zgony. 4. <laughs> No niestety przegraliśmy tą rundę. Ajajaj, już 4 skrzynki będą. Ładnie, prosto we mnie ten flash poleciał. Ładnie, super, elegancko. Więcej punktów niestety nie będzie. Już mi tam zdefował pakę. Ile mamy punktów? 13, to na pierwsze miejsce będzie ciężko, bo bym musiał robić kille i przynajmniej jeszcze rozbroić pakę do tego. No ale takie drugie myślę, że jestem w stanie utrzymać. Ale chyba nie na tym materiale. <laughs> Chociaż w sumie może być różnie, już mam 5 skrzynek do otworzenia w takim razie. Oni robią wszystko, żebyśmy jak najwięcej rund grali chyba i żebym musiał otworzyć jak najwięcej skrzynek. Naprawdę. To musiało się tak skończyć. Szósty zgon, tak? No. 6 skrzynek. No i żeby tylko coś jeszcze dobrego, fajnego poleciało, ale... No oczywiście. Kolejne zgony się szykują. Nie widzę, czy dobrze w ogóle rzucam tego palaka. Czy z tego smoka. O, ojej, co tu się stało się? Co tu się stało się? Oho, ho, ładny ping mi się zrobił. 6-4 dla nas. Obyło się i bez killa, i bez oczywiście zgonu. Trochę niepokoi mnie ten ping tutaj. Ale trzeba coś też postrzelać. 7 zgonów. Równa się 7 skrzynek. Ładnie. Siódmy punkt dla nas. No i kto wie, czy to nie będzie ostatnia. Mi niestety ping nie pozwolił na to, żeby coś tutaj lepiej zrobić, jak na razie. No nie. Dobra, mam kolejny kill.
Dobra, mamy kolejnego. Dobra, niech sobie już ma, a ja mam drugie miejsce. Udało się. W ostatniej akcji. Najwyższy procent strzałów w głowę do tego jeszcze. Także 7 zgonów równa się 7 skrzynek. Coś tu będzie jeszcze? Chyba nic. Nic. No to lecimy ze skrzynkami. Pierwsza skrzynka. Skrzynia snów i koszmarów. Otwieramy pojemnik. Co się znajduje w tym oto środku? Co wyleci nam? Katastrofa. Obrzyn, tablica spirytystyczna. Druga ta sama skrzynka snów i koszmarów. Skrzynka jest chyba pechowa, mi się wydaje. Star Trek uwięziona. Co to jest? Trzecia. Trzecia skrzynka. Już przeleciało fajne. Okej. Lecimy w takim razie po czwartą. A w czwartej znajduje się co? Nic. <laughs> Przewidywanie. Max 7. Czas na piątą. Co? Szósta. Skrzynia ukąszenia węża. Co będzie? Nic nie będzie. Zastanawiam się jeszcze, czy nie zrobię bonusowej skrzynki ósmej. Ja zastanawiam się nad tym. Siódma. Co się znajdzie tutaj? To są jakieś żarty chyba. No to macie mały bonus ode mnie. Ostatnia skrzynka na dzisiaj. I co się tu znajduje? No, tak niewiele brakowało. Dobra, słuchajcie, zostawiacie łapkę w górę, komentarze, subskrypcję. Oczywiście, kto jest nowy, widzimy się w następnych materiałach. Siemka.